29 stycznia 2006 roku w American Airlines Arenie w Miami WWE zorganizowało Royal Rumble Pay-Per-View, które rozpoczęło oficjalnie drogę do WrestleMania. Najciekawszym punktem gali była oczywiście 30-osobowa bitwa Royal Rumble Match o miano pretendenta do pasa WWE lub Mistrzostwa Świata Wagi Ciężkiej. W ringu walkę rozpoczęli Triple H oraz Rey Mysterio. Gościnnie pojawili się Goldust, Road Warrior Animal oraz Tatanka. Mysterio popisał się ogromnym sprytem, wyeliminował Triple H'a oraz również Randy'ego Ortona jako ostatniego potężną Hurricanraną i tym samym wygrał całe Rumble, utrzymując się w ringu ponad 62 minuty. Oryginalne plany zakładały, że Royal Rumble wygra Eddie Guerrero, jednak zmarł on 3 miesiące wcześniej. WWE postawiło na jego przyjaciela Reya, który na WrestleMania w Chicago później spełnił swoje wielkie marzenie.